Hubert Demon, raptowny. To jest twoje 4 minuty, start! Hubert jako pierwszy zawodnik został oficjalnie sponsorowany przez duży koncern motocyklowy. Dostał BMW F800R.
I efektowne drifty. Zaczynamy od driftu.
Hubert to najlepsze drifty w Polsce, mam nadzieję jeszcze. W zeszłym roku prezentował najwyższy poziom driftowania w Polsce.
I cyrkle w pozycji stojącej na siedzeniu. I kombosy. Kan, kan.
Brawa! Zobaczcie, jak on to płynnie robi.
I teraz zatrzymał motocykl, skoczył na zbiornik paliwa, to nie jest łatwe. I znowu cyrkle. No hander. I teraz trochę dłuższy no hander, teraz trzyma za przedni błotnik. One hander. Czyli one hander, czyli trzyma motocykl tylko jedną ręką. I teraz szybkie cyrkle. I cały czas drifty. Drift motocyklowy. Czyli jazda bokiem w uślizgu tylnego koła. I w takiej dość nietypowej pozycji. Jedna noga na przednim kole, druga na podnóżkach.
Podoba się to wam, czy się nie podoba? Brawo!
I na kierownicy. Czyli widzieliśmy kilka kombosów. Raptowny zmieniał pozycję na motocyklu. I teraz high chair wheelie, czyli jazda na tylnym kole z nogami przełożonymi przez kierownicę. I kółeczka, brawa!
Tylko na hajczerze najtrudniejszy trik.
Raptowny jest też mistrzem stoppie, na pewno w dalszej części tego przejazdu będziemy widzieli stopale.
Upadł, upadł, no niedobrze.
Mały upadek.
Bardzo niedobrze.
Próbował dotknąć ręką. Próbował ręką dotknąć ziemi i w tym momencie motocykl mu trochę odjechał. Jeszcze raz, brawa! To właśnie przy tej ewolucji miał miejsce mały upadek, ale jak widać zupełnie niegroźny.
Poprawił trik, dobrze. Ale upadł, nie wiadomo, jak sędziowie zadecydują.
I znowu cyrkle. Flamingo.
I cały czas cyrkle kombinowane. Chodzenie po motocyklu w trakcie jazdy na tylnym kole po okręgu.
Fajny przeskok, brawo.
I jak widać, kombosy są dość bogate, bo z pozycji stojącej na siedzeniu przechodzi na zbiornik paliwa. I znowu drift.
50 sekund do końca Raptów.
Drift, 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 drift.
Drift na drugim biegu.
Ciekawostką jest to, że Raptowny jeździ w tym roku na motocyklu marki BMW. Jest to BMW F800. Jedyny taki motocykl tutaj w turnieju stuntów. Jako ciekawostkę powiem, że na takim samym motocyklu jeździ Christian Pfeiffer, czyli Chris Pfeiffer, którego widzieliśmy 3 lata temu na Bemowie.
Ostatnie 10 sekund, Hubert, 10 sekund do końca.
I znowu cyrkle.
Brawo, koniec czasu.
I na sam koniec skoczek za motocykl i wrócił z powrotem.
Brawo dla Huberta.
Brawa! Bardzo ładne, długie, efektowne.